Produktionsrückgang in der Industrie, spadek produkcji w przemyśle. Özdemir plant eine neue Fleischsteuer. Özdemir planuje nowy podatek od mięsa. Heute ist Donnerstag, der achte Februar. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzięki Wam serdeczne za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Der Spiegel und Sieg für Trump. U S-Senat stoppt Milliardenpaket für Ukraine. Zwycięstwo Trumpa, pisze Der Spiegel. Senat U S A wstrzymuje miliardowy pakiet dla Ukrainy. Radosław Sikorski zu diesem Thema. Polen und Europa stehen vor einem schwierigen Dilemma. Entweder die Unterstützung zu verstärken oder Putin die Kontrolle über die Ukraine zu überlassen. Eine Niederlage der Ukraine in diesem Krieg sei allerdings keine Option, erklärte Polens Chefdiplomat. Na ten temat Radosław Sikorski, który cytowany jest przez prasę niemiecką. Polska i Europa stoją przed trudnym dylematem: albo zwiększyć poparcie, albo pozwolić Putinowi przejąć kontrolę nad Ukrainą. Porażka Ukrainy w tej wojnie nie wchodzi w grę, wyjaśnił szef polskiej dyplomacji. Wir haben Kahlschlag für zweitausendfünfundzwanzig, immer mehr Politiker sprechen von Bürgergeld Nullrunde. Zrąb na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, kasy puste, coraz więcej polityków otwarcie mówi o tym, że no nie ma pieniędzy. Mamy, czy będziemy mieć zerową rundę, jeżeli chodzi o Bürgergeld, podwyżki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Politycy są coraz bardziej zgodni, że te ostatnie podwyżki chyba były jednak zbyt wysokie. Bricht im Westen erstmals die Brandmauer zur A F D, czy zapora ogniowa przed A F D pęknie po raz pierwszy na zachodzie, to znaczy partie, wszystkie inne partie nie chcą z A F D współpracować, ale teraz uwaga, in Schleswig-Holstein könnte es bei der Wahl eines Landrats auf die Stimmen der A F D ankommen. W Szlezwiku-Holsztynie wybór starosty może teraz zależeć od głosów A F D i sam ten starosta powiedział, że on robi to dla pieniędzy, musi wyżywić rodzinę, jeżeli zostanie wybrany nawet głosami A F D, to ten wybór przyjmie. Ciekawie się dzieje. Dann haben wir siebter Rückgang in Folge. Deutsche Industrie fährt ihre Produktion herunter. Die deutsche Industrie hat zum Jahresende einen deutlichen Produktionsrückgang verzeichnet. Siódmy spadek z rzędu, niemiecki przemysł y, redukuje y, produkcję i tutaj odnotował pod koniec roku znaczny spadek, czyli no, nie jest dobrze. Mögliche Verstaatlichung von Raffinerie in Schwedt. Bundesregierung prüft wohl eine Enteignung von Rosneft. Rosneft steht unter deutscher Treuhandverwaltung im Moment. E, możliwa nacjonalizacja rafinerii w Schwedt. Rząd niemiecki rozważa wywłaszczenie Rosneft i spółka teraz znajduje się no już od dłuższego czasu pod niemieckim zarządem powierniczym.
Konzept steht, Özdemir plant eine neue Fleischsteuer. Die Idee ist, eine sogenannte Tierwohlabgabe einzuführen, also ein Preisaufschlag auf Fleisch und Fleischerzeugnisse. Koncepcja już jest gotowa. E, otwarcie o tym mówi pan minister rolnictwa Özdemir, który planuje nowy podatek od mięsa. To ma być tak zwany podatek od dobrostanu zwierząt, czy dopłata do dobrostanu zwierząt, czyli mięso i produkty, przetwory mięsne będą po prostu droższe. Zostaniemy przy jedzeniu. Weniger Mastschweine Fleischproduktion in Deutschland geht das siebte Jahr in Folge zurück. E, fakty na temat właśnie jedzenia, produkcji żywności, mniej tuczników w Niemczech, produkcja mięsa w Niemczech spada siódmy rok z rzędu. Handelsverband, e, Verbraucher sparen offenbar bei Obst und Gemüse. Stowarzyszenie branżowe natomiast mówi też o tym, że konsumenci najwyraźniej oszczędzają na owocach i warzywach, to a propos też rosnących cen i inflacji w Niemczech. Und wir haben Umfragen zum Sparen während der Inflation auch weniger Geld, äh, also werden für Lebensmittel ausgegeben, aber kein Verzicht auf Reisen. E, ankieta na temat oszczędzania w czasie inflacji też pokazała, że Niemcy mniej pieniędzy wydają na artykuły spożywcze, ale uwaga, nie rezygnują na przykład z podróży. A propos Reisen, liebe Leute, Lufthansa Bodenpersonal Verdi droht mit längeren Streiks an Flughäfen in ganz Deutschland. E, Personel naziemny Lufthansa i Związek Zawodowy Verdi grożą dłuższymi strajkami na lotniskach w całych Niemczech. hundertsechs Versorgern erhöhen die Strompreise, stu sześciu dostawców podnosi ceny prądu. Uważajcie na wasze rachunki, może czasami się okazać, że zmiana właśnie tego dostawcy wyjdzie wam na plus. Dann, trotz mehr als hundert, ne, sorry, zehn Milliarden Euro Schulden, Z F investiert eine halbe Milliarde in U S-Werk und bei uns in Deutschland sollen zwölfhundert, äh, nein, zwölftausend Stellen gestrichen werden, sorry. E, pomimo dziesięciu miliardów długu firma Z F, dostawca części samochodowych, tak, inwestuje pół miliarda dolarów w fabrykę w U S A, a w Niemczech tutaj ma być zlikwidowanych dwanaście miejsc pracy, to znaczy nie chodzi tylko głównie o Niemcy, tylko też o całą, e, Europę. E, no i ten przemysł samochodowy po prostu z Europy powoli chyba się wyprowadza. Co widzą też Chińczycy, słuchajcie. Positives Image aufbauen, China will seine E-Auto-Hersteller für den Export stärken. E, Chiny budują pozytywny wizerunek, chcą wzmocnić swoich producentów e-samochodów na eksport przede wszystkim. E, wiecie też o tym, że Chińczycy, chińska marka samochodów elektrycznych będzie też sponsorowała, e, Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. To jest jeden chyba z tych kroków w tym kierunku. Dann haben wir Elektroreichweite im Winter. Ein China-Stromer macht alle platt. Zasięg elektryczny zimą, tutaj też taki test przeprowadzony. E, Gazeta Bild pisze o tym, chiński samochód elektryczny wszystkich zmiótł z powierzchni ziemi, jeżeli chodzi o ten, e, zasięg, to znaczy też chyba technologicznie Europejczycy są trochę w tyle. Dann haben wir eine I F O-Umfrage. Deutsche wollen Klimaschutzvorreiter sein, aber keine C O zwei Abgabe zahlen. Niemcy, e, tutaj według sondażu I F O, chcą być pionierami ochrony klimatu, ale nie chcą płacić podatku od emisji dwutlenku węgla, czyli Tak, wiecie, ochrona klimatu tak, ale nie z mojej kieszeni. No i a propos tej ochrony klimatu, słuchajcie. Paris verdreifachte die Parkgebühren für S U Vs. Ähm, entscheidend ist das Gewicht. Ähnliche Forderungen gibt es bereits in München und anderen Städten, während Hannover sogar konkrete Pläne in dieser Richtung hat. Słyszeliście o tym, że w Paryżu, tak, Paryż potroił opłaty parkingowe dla S U Vów. <clears throat> Tutaj decydującym czynnikiem jest waga samochodu. No i podobne postulaty wysuwają już takie miasta jak na przykład Monachium. Hanower ma już konkretne plany w tym kierunku, także nie jest wykluczone, że coś w tym kierunku się w Niemczech stanie. Nie jest łatwo być kierowcą w chwilach, w chwili obecnej. Dann, liebe Leute, Welthandel: Wegen der Angriffe im Roten Meer kommen deutlich weniger Schiffe in Hamburg an. Z powodu ataków na Morzu Czerwonym do Hamburga przypływa znacznie mniej statków. Einigung in der E U, Grenzkontrollen im Schengen-Raum können deutlich verlängert werden. Mamy porozumienie Unii Europejskiej, kontrole graniczne w strefie Schengen mogą zostać znacznie rozszerzone. Und derartige Grenzkontrollen müssen jedoch das letzte Mittel sein. Das ist hier deutlich unterstrichen in dem Bericht von dem Spiegel. Spiegel jednak tutaj konkretnie zaznacza, że takie kontrole graniczne powinny być jednak ostatecznością. Tutaj w zależności od zagrożenia, czy też od sytuacji, to może też coś mieć wspólnego na przykład z sytuacją z uchodźcami. Und dann die Welt aus Polen. PiS-Politiker rangeln sich in Warschau mit Parlamentswache. Die Welt pisze o tym, że politycy PiS starli się ze strażnikami parlamentu w Warszawie. Temat znacie. Hoffnung für die Oder und R B B. Seit Jahren baut Polen das Ufer der Oder aus. Nun gibt es Vermutungen oder Hoffnungen, dass die neue polnische Regierung damit aufhört. Polska od lat rozwija, rozbudowuje brzegi rzeki Odry. Teraz pojawiają się podejrzenia, albo raczej to takie ufają Niemcy, że polski nowy rząd przestanie to robić. Gut, dann Einwohner Polens gehören zu den zufriedensten Menschen in der E U. Polacy, mieszkańcy Polski należą do najszczęśliwszych ludzi w Unii Europejskiej. No któż by pomyślał, laut Eurostat, ähm, dem Statistikamt der äh, Europäischen Union, sind Polen die zweitglücklichsten Menschen in der E U. Den Siegerplatz nehmen die Österreicher ein, die Deutschen befinden sich hingegen auf dem vorletzten Platz. Das sagt viel aus, słuchajcie. Według Eurostatu Polacy są drugim najszczęśliwszym narodem w Unii Europejskiej. Miejsce pierwsze zajmują Austriacy, z kolei Niemcy są na miejscu przedostatnim. To dużo mówi o aktualnej sytuacji w Europie. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen erfolgreichen und einen netten, angenehmen Donnerstag. Liebe Grüße. Tschüss.